Wjeżdża pociąg Express Intercity Berlin-Warszawa Express do Berlina Gesundbrunnen. Przez 3 dni będzie jeździć tam ten pociąg z 12:43. EU 44003. Ale tabliczka jest wskazująca na Berlin HBF. To powinien być krótki postój. Na tor 10 przy peronie czwartym wjeżdża Elf szybkiej kolei miejskiej na linii S2 do Sulejówka Miłosnej. Express Intercity Premium opuszcza tor przy peronie siódmym. Linia S1 Pruszków-Otwock przez stację Warszawa Centralna. Dwa impulsy 2. Pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich z Modlina do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. Dwie jednostki elfów. Linia S1 do Pruszkowa. Odjazd o 11:59. O tej samej godzinie odjeżdża także pociąg lotniskowy, ale on jeszcze stoi. I chwilkę postoi, bo najpierw wpuszczona została linia S2. Dwa pociągi lotniskowe w ruchu. Przed nami ten, który jedzie do Modlina.
AKM-ki z Pilawy do Błonia. Dwa flirty Kolei Mazowieckich ze Skierniewic do Mińska Mazowieckiego przez Warszawę Śródmieście. Numer 27 oraz 29. Ruszają flirty. Następna stacja Warszawa Ochota. Po torze 10 przy peronie czwartym przemieszcza się pociąg służbowy EN57AL. Z Krakowa Głównego do Gdyni Głównej zbliża się Express Intercity Premium.
Uwaga na tor 10. Przy peronie czwartym jedzie pociąg służbowy.
Dzisiaj jest to zastępczy skład wagonowy.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Zamiast ED250 mamy Griffina i najprawdopodobniej 7 wagonów.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Gdańsk Główny odjedzie z toru drugiego przy peronie szóstym.
Pociąg przyjechał na czas. No, wagonów jest 8 najprawdopodobniej.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wagonów jest 8. Mamy EU160 027.
Wagony 7, 8 się na swoim poziomie.
Sygnał jest podany. A z naprzeciwka jedzie Pesa Dart z Intercity Fredro. Nie ma dzisiaj tak dobrze, żeby Fredro również miał skład wagonowy.
Pociąg E90 ze stacji Kraków Główny do stacji Warszawa Gdańska wjedzie na tor pierwszy przy peronie 9. Prosimy zachować
Zastanawiałem się, jaką lokomotywę będzie mieć skład zastępczy. Czy być może będzie to EP09? Jest Griffin. Krótki postój i odjazd w kierunku stacji Warszawa Centralna.
Wagon restauracyjny, wagon combo i wagon klasy pierwszej. Całkiem niezłe zestawienie. EN57 AKM z Sochaczewa do Otwocka. Wjeżdża kończący bieg pociąg osobowy z Siedlec. Przy peronie piątym zameldowała się Intercity Jagna z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Głównej. SKMK linia S1 do Pruszkowa. Linia S1, trasa skrócona do Warszawy Głównej, ale mamy 19 WE. Na tor trzeci przy peronie siódmym wjeżdża Intercity Zamojski z Hrubieszowa Miasto i Lublina do Gorzowa Wielkopolskiego oraz Kołobrzegu. EU 160 014. Skład został odprawiony.
Skład został odprawiony. Następna stacja to Kutno. Mamy również kibelek Polregio z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Głównej. Nowe spotyka się ze starym. Mamy dziobaczysko, które powinno odjechać lada moment. Dziobaczysko do Krakowa Głównego. ED 250 017. Warszawa Wschodnia, Kraków Główny. Jedzie Elf na linii S2 do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. A na drugim planie jedzie Elf Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. Tak zabawnie. Ekspres Intercity Premium z Gdyni do Bielska. I skład rusza.
Do stacji Warszawa Wschodnia.
ED 250 013.
Warszawa Wschodnia do stacji Kamień Główny
I to wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.